Palą się śmigłowców cztery nagrody. E, e, tu, w sumie czterdzieści dwie koszulki.
Joga nie tylko wpływa właśnie na nasz zewnętrzny wygląd, na piękne mięśnie, piękną skórę i urodę zewnętrzną, ale wpływa właśnie na balans i harmonię wewnątrz. I to promieniuje na zewnątrz.
Moje nazwisko Bożena Ziółkowska-Graca, jestem lekarzem z Kliniki Pulmonologii w Krakowie.
Proszę nam powiedzieć, co tutaj, co tutaj ma, mają Państwo nam dzisiaj do zaoferowania? Dla palaczy szczególnie, bo to dla nich ten dzień dzisiaj.
Jak wiadomo, dzisiaj propagujemy życie bez papierosa, w związku z tym e, propagujemy zdrowy tryb życia, rzucenie palenia. E, mamy e, ze sobą testy motywacji rzucenia palenia oraz testy uzależnienia od nikotyny. Wykonujemy badania spirometryczne, które e, mówią nam o wydolności układu oddechowego i staramy się udzielać porad antynikotynowych po wykonaniu testów.
Do tego służy to urządzenie tam, prawda?
Jest to badań, jest to spirometr, który służy właśnie do oceny między innymi wydolności układu oddechowego.
A co znajduje się w tym teście?
Jest to test uzależnienia od nikotyny. Pacjent, osoba paląca papierosy odpowiada na pytania, po czym zliczamy ilość punktów i na tej podstawie możemy powiedzieć, czy osoba jest mocno czy słabo uzależniona od nikotyny i tym samym będziemy mogli dodatkowo dobrać odpowiednią terapię antynikotynową. Ale równocześnie wykonujemy testy motywacji rzucenia palenia i patrzymy, czy dana osoba jest mocno czy słabo zmotywowana do rzucenia palenia.
A jakie rodzaje terapii Państwo możecie zaoferować takim palaczom, e, mocnym bądź mniej mocnym?
Drodzy Państwo, po raz kolejny przypominam, potrzebujemy kilku chętnych, ilu chętnych, zaraz dowiem się konkretnie.
W zależności od stopnia uzależnienia od nikotyny możemy, preferujemy albo terapię, taką poradę psychologiczną, albo leczenie farmakologiczne.
Do konkursu mamy zestaw pytań związanych tematycznie z naszą dzisiejszą akcją. Pytania nie są trudne, a nagrody są naprawdę atrakcyjne. To jest zależność niewspółproporcjonalna.
Leczenie farmakologiczne będzie polegało na podawaniu pacjentowi e, nikotynowej terapii zastępczej, bądź też konkretnie już leczenia farmakologicznego, lekowego.
Pytania proste, nagrody atrakcyjne. Wystarczy, że te kilka osób zgłosi się tutaj, do tych osób, które mają na sobie te charakterystyczne koszulki z jedną z
Kampanii społecznych Stowarzyszenia Manko, które jest organizatorem dzisiejszej imprezy.
Czy ja jako osoba niepaląca mogę zbadać się e, tym przyrządzeniem, czy to jest tylko i wyłącznie dla osób palących?
Nie, nie tylko dla osób palących.
Manko proponuje również lokal bez papierosa, to dzięki nim w wielu krakowskich klubach jest już minimum jedna sala dla niepalących, a często gęsto jest to tam klub.
Oczywiście dzisiaj szczególnie badamy osoby podejrzane o przewlekłą obturacyjną chorobę płuc i stąd wykonujemy badanie spirometryczne, ale każda osoba może sobie sprawdzić, jakie ma parametry wydolności układu oddechowego, wykonując to badanie spirometryczne.
No oprócz tego jest również kampania Ryzyko Kochania oraz Pilnuj Drink. To wszystko proponuje Manko, a ja z przyjemnością zachęcam do badań spirometrycznych, do badań za pomocą smokalizera, do korzystania z tych wszystkich atrakcji z wartości dodanej, którą, dzięki, którą, z której możemy
Jest to proste badanie, badanie nieinwazyjne, bezpieczne, bardzo dużo mówiące o wydolności układu oddechowego.
A proszę nam powiedzieć, e, gdzie powinny się e, pojawić osoby, które dzisiaj tutaj nie mogły być?
korzystać dzięki towarzystwu Decathlonu, a oprócz badań spirometrycznych, smokalizera,
Gdzie mogą się e, udać na takie badanie?
Badanie spirometryczne coraz częściej jest wykonywane przez lekarzy pierwszego kontaktu, a zawsze przez lekarza pulmonologa w poradniach rejonowych chorób płuc, czy też w wojewódzkiej poradni chorób płuc, czy przychodni przy klinice pulmonologii w Krakowie.
w tej chwili porad udziela lekarz psychiatrii, a od godziny czternastej będzie towarzyszył nam onkolog. Kolejne dwie przedstawicielki. Dobrze, mamy bardzo silną czwórkę damską. Znaczy, mnie to absolutnie nie przeszkadza. Ja może powiem Państwu szczerze, że to są cztery damy i te cztery damy będą odpowiadać na postawione przeze mnie pytania. Ruszył. siedem sekund jazdy za nim, no jest drugi. Jeszcze takiego wyniku nie było, jest pierwszy. No i jest już szósty. trzydzieści dziewięć czterdzieści, ale ja i tak czuję, że będzie lepszy. czterdzieści dwie sekundy.